Ale żeś się otoczyła, kochanie. Jak się przebić przez tę niewidzialną ścianę? Ale żeś się zasiedziała w tym fotelu. Jak cię wyrwać z tego, w czym toniesz?
Ale żeś się osadził wygodnie w swym fotelu pełnym trudnych wspomnień. Ale żeś się zamyślił, kochanie, jak ci przerwać to ciężkie dumanie. Ale żeś się zapatrzył w to okno. Mnie tam nie ma, to jest tylko okno. Mnie tam nie ma, to jest tylko okno. Idę do ciebie, myślę o tobie. Idę do ciebie, czuję się dobrze. Idę do ciebie, wciąż zapatrzona w twoje fotografie, na których nie śpisz.
Ale żeś się uparła na ten smutek. Nie mam już z tobą nic do zrobienia. Nie mam już z tobą nic do zrobienia. Ła. Wyjdziesz, czy nie wyjdziesz? Wyjdziesz, czy nie wyjdziesz? Może wyjdziesz.
Mili Państwo, dzisiaj zamiast rozmowy z panią Elą Nowalską mamy niespodziankę, ciągle jeszcze świąteczną. Będziemy rozmawiać na temat nowej płyty, płyty, którą wydała pani Ela Nowalska wraz z panem Adamem Lomanią, muzykiem znanym w Polsce z zespołu Cree, muzykiem klawiszowym. Panie Adamie, witam serdecznie.
Witam serdecznie Państwa, Panią.
Panie Adamie, proszę naszym słuchaczom troszkę więcej o sobie powiedzieć, bo jest pan znanym muzykiem, ale czy tak jesteśmy na czasie po tej stronie oceanu, to nie jestem pewna.
No na pewno Jestem muzykiem już dość, że tak powiem, wiekowym, dlatego już wiele rzeczy mam za sobą. Między innymi takie śmieszne incydenty jak będąc w Niemczech w dziewięćdziesiątym czwartym roku, przez jakiś tam dziwny układ znalazłem się na festiwalu w Sopocie, reprezentując Niemcy. A oprócz tego, no to grywałem w wielu zespołach z wieloma wykonawcami, koncerty z Karin Stanek, współpraca z Katarzyną Gertner, współpraca z wieloma zespołami. No tyle bym powiedział, no.
Pan chyba nawet grał z Ryszardem Sygitowiczem, tak? Który tu był przez dłuższy czas.
No z, z Ryszardem Sygitowiczem też zdarzało, zdarzało się występować jeszcze za czasów, jak właśnie żył Andrzej.
Tak.
To mieliśmy okazję z, z Ryśkiem y, też gdzieś wystąpić wspólnie, na pewno kilka razy się to zdarzyło.
No długo tutaj był w Chicago, wrócił do Polski. No takie to są losy nasze. Panie Adamie, proszę, przejdźmy może do rozmowy o płycie, o płycie, którą wydaliście wraz z panią Elą Nowalską, do której Ela pisze teksty. Powiedzmy troszkę może o pozytywnych przesłaniach zawartych w piosenkach Eli. Nie zasiedzieć się w fotelu życia, to jest piosenka, którą nawet już nasi słuchacze znają. No i nowa piosenka Za zakrętem. Czy jest coś dobrego dla nas, czy to jest taki ciąg dalszy właśnie przesłań Eli?
No, na pewno to, co Ela pisze, no to, to, to jest jakiś, jakimś jej przesłaniem. Natomiast ja mogę tylko powiedzieć, że strasznie mi pasują te teksty i strasznie fajnie mi się śpiewa. Natomiast jeżeli chodzi o, o te wyrazy artystyczne, poetyckie i tak dalej, no to ja bardziej jestem od tej strony muzycznej, prawda? Nie od tej poetyckiej. <laughs>
No ale panie Adamie, tak czy inaczej artyści są uduchowieni, bo inaczej nie stworzyło się by piękno, prawda?
Tak, oczywiście.
Także jest to stan duchowy, kiedy człowiek łączy się z muzyką, z dźwiękiem, do tego dochodzi tekst.
Za, za, tak.
No i z tego rodzą się dzieła, właśnie nie wymyślone przez umysł, ale takie płynące z serca, prawda?
No tak, można tak powiedzieć.
Mhm, mhm. Ta płyta, z tego co wiem od Eli, jest to hołd dla świętej pamięci Andrzeja Urnego, który zmarł w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Też mieliśmy okazję rozmawiać na antenie, także no, wspólnie będziemy hołdować temu wspaniałemu muzykowi również.
Tak, no więc Zaczęło się od tego, że Ela wspierała Andrzeja przez internet w tych tam swoich czarach, marach, które to jej właśnie zawód, właśnie, który wykonuje, prawda? Pomaga ludziom po prostu jakoś energią tajemniczą, że tak powiem.
Mhm.
No i, i ta piosenka, pierwsza piosenka, czyli za, nie za zakrętem, tylko piosenka Ale się, to miała być piosenka, którą myśmy z Andrzejem, znaczy Andrzej chciał dla Eli zrobić w prezencie i przyszedł z tym do mnie. No i zaczęli, zaczęliśmy to razem robić. No jak żeśmy to zrobili, potem Ela do tego zaśpiewała i wszystko pasowało. No i potem tak sobie pomyślałem właśnie, że skoro Ela taki fajny tekst napisała, to może by do tej mojej piosenki, miałem taką piosenkę już długo, długo na myśli i może by do niej napisała. No i napisała jakiś tam tekst, na początku byłem sceptycznie nastawiony, no ale potem jakoś się złożyło, że, że można powiedzieć, no bardzo mnie to zainspirowało. Parę tam słówek może zmieniłem, żeby mi się lepiej śpiewało, ale po jakimś czasie stwierdziłem, że jest kurczę tekst, który tak pięknie leży mi i tak mi się go pięknie śpiewa, bez żadnych kompleksów, że no po prostu dawno tak nie miałem.
Zresztą świetnie. Panie Adamie, no tak jak ja wyczuwam, bo również ta tematyka, którą Ela prowadzi, jest bliska mojemu sercu. Sprawy artystyczne również, bo kiedyś graliśmy w teatrze w Polsce z mężem. Także ta duchowość z artyzmem ciągle się przeplata jak gdyby w naszym życiu. I tak jak obserwuję obecny stan, to tak jakby trend artystyczny potrzebuje nowego ducha. Bo na przykład w teatrze odświeża się, odgrzewa się te, jak to się mówi, stare kotlety, stare sztuki, szuka się jakichś przesłań. Czasami się to udaje, a czasami jest to takie trochę na siłę. Tak jakby cały świat w tej chwili transformujący się właśnie łącznie, a może przede wszystkim z, w sztuce artystycznej powinien pokazać odbiorcy nowy trend, właśnie ten trend duchowy w kierunku serca, w kierunku uczuć, życiowy, ale właśnie jak gdyby wskazujący drogę wyjścia z takich zakleszczonych starych schematów, które już nie pracują w dzisiejszym czasie. I, i moim zdaniem jest to fantastyczne, że artyści podejmują właśnie te nowe tematy w muzyce. Ja jestem wręcz y, od początku byłam zachwycona tym, że, że Ela wreszcie zaczyna te przesłania swoje w formie artystycznej dostarczać światu.
No tak, to tak bardzo, bo Ela w ogóle opowiada, z tego, co opowiadała, to przez całe życie marzyła o tym, żeby poznać jakiegoś muzyka. I bardzo długo, bardzo długo właśnie już znała tego właśnie kogoś, kto Andrzeja z nią poznał, właśnie z powodu tego, żeby mu pomagała tam właśnie w tych, w tych kwestiach.
Mm.
No bo Andrzej był chory na raka, prawda?
Tak.
No i, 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 i dopiero Ela po kilkudziesięciu tam latach znajomości z nim, czy tam kilkunastu, dopiero się dowiedziała, że on ma w rodzinie muzyka, właśnie Andrzeja. No i, i tak cała szczęśliwa, że kurczę, może zacząć e, właśnie działać na polu muzycznym jakimś. No a teraz jeszcze, pomimo tego, że Andrzeja już nie ma, no to nasza jakaś taka więź, znajomość się tak pięknie rozwinęła, że naprawdę no, sypiemy następne numery i, i myślę, że w jakimś niedługim czasie może, może powstać moja druga solowa płyta, ponieważ no, zawsze miałem tylko właśnie problem z tymi tekstami, te, te utwory to już tam zbieram, tam dwadzieścia lat sobie tam te pomysły takie, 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 tylko właśnie kwestia tego, tego libretto, no a to mi się w tej chwili pojawiło i myślę, że to spowoduje, że, że, że to, to się uczyni.
Mhm. Mhm. Panie Adamie, a zapytam, bo to jest ciekawe. Ta sama piosenka jest w wersji śpiewanej przez mężczyznę i przez kobietę. Dlaczego tak jest?
Dlaczego tak jest? No powiem szczerze, powiem szczerze, dlaczego tak jest. No w, w ogóle wydać płytę z dwoma utworami, no to, to w dzisiejszych czasach to jest takie trochę no słabe wydarzenie. I teraz tak, po pierwsze, no zmarł Andrzej, więc no nie można z nim nagrać już więcej utworów. A właśnie dlatego, że zmarł, a udało się takie dwa piękne utwory nagrać, dlatego wydaliśmy to na płycie. No i żeby nie były tylko dwa utwory, to zrobiliśmy jeszcze trzeci utwór, że po prostu ten, ten utwór pod tytułem Ale żeś się zaśpiewałem ja w wersji męskiej, czyli no bo tekst jest taki damsko-męski, w obydwu, męsko-damski lub damsko-męski, prawda?
Mhm. Mhm.
No i w związku z powyższym są, są, płyta ma około piętnastu minut. Także nie jest tak źle. <laughs>
<laughs> Panie Adamie, czym dla pana jest muzyka? Zmieniłby pan zawód?
Wszystko.
Szukałby pan innej formy wyrażania się?
No chyba raczej nie, bo, bo robię to od urodzenia i, i, i nie wyobrażam sobie bez tego funkcjonowania jakiegokolwiek.
Mm. To jest piękne.
Ja potrzebuję wyjazdu, ja potrzebuję koncertu, ja potrzebuję kontaktu z publicznością.
Mhm.
Akurat też się tak fajnie udało mi w życiu, że jakieś osiemnaście lat temu właśnie związaliśmy się z zespołem Cree już tak na stałe.
I, i to trwa już osiemnaście lat i to jest piękne właśnie, że wyjazdy, koncerty, rodzina, no pięk, piękna rzecz.
Mm.
Piękna rzecz i nie zamienił tego,
Czyli muzyk z urodzenia. Tak, tak, tak. Pięknie.
nie zamienił tego na nic innego.
Panie Adamie, a proszę nam powiedzieć, jak pan patrzy na, na wyraz artystyczny, no w muzyce, bo to jest akurat najbliższe panu sercu, pana sercu. Jaki trend jest potrzebny odbiorcy w dzisiejszych czasach? Czego ludzie chętnie słuchają? Jakiej muzyki? Czy można zaobserwować jakieś wymagania publiczności po reakcji, jaką spotykacie po koncertach?
No przede wszystkim jest coś takiego, że muzyka żywa jednak, prawda? Absolutnie żywa, e, niezwiązana z żadnym schematem, wręcz no bardzo dużo improwizacji i, i to jest tego, to, czego ludzie potrzebują. Natomiast e, ja mówię tutaj o, tylko o tych ludziach, którzy przychodzą na nasze koncerty i to jest tak naprawdę garstka społeczeństwa, prawda? Bo większość społeczeństwa dzisiejszego słucha zupełnie innej muzyki, e, wręcz e, którą ciężko nazwać muzyką, prawda? Bo ona, ona jest po prostu tak schematyczna, tak jednostajna. Tam tylko chodzi o to, żeby nowy jakiś tekst, a teksty to są tylko takie, że jest on, potem jest ona i on dla niej. No i to jest wszystko.
Tak, no tak, dokładnie. Dokładnie, ma pan rację, bo wyraz artystyczny, chodzi mi bardziej nawet o tekst, chociaż tak jak pan mówi, rytm muzyki również, bo te ogłupiające takie rytmy, tony, aczkolwiek też y, zauważam po tekstach, że jest w nich krzyk młodzieży, która, młodych ludzi, którzy buntują się przeciwko temu, co jest, ale ludzie...
Tak, o, o jakieś takie... Tak, ale to znowu jest inny rodzaj muzyki. To znowu mówimy tutaj o jakichś raperach <clears throat> i tak dalej. No to, to, to jest pewien jakiś przekaz buntu to, i to zawsze było, ale to też ciężko nazwać muzyką, no bo, bo to są po prostu jakieś lupy tylko poskładane, jakieś zagrywki różnych instrumentów, prawda, czy to fortepianów, czy to nawet chórki jakieś, ale to, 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 to wszystko, to, to wszystko mało, mało w tym jest muzyki, bardziej chodzi tam o ten przekaz tekstowy, prawda, a, a tak jak rozmawialiśmy też z Elą i, i, i tam z przyjaciółmi naszymi, że w dzisiejszych czasach e, nie ma piosenek.
Tak, tak.
To jest prawda. Nie ma takich życiowych tekstów, gdzie by człowiek mógł się zadumać nad czymś, prawda, żeby coś zostało w człowieku.
Nie ma piosenek tak. Tak, tak, tak,
Nie tylko on, ona, bo ja cię kocham, ty mnie zostawiłaś. To, to jest po prostu już, e, tego już nie powinno być, bo to nie jest ani pomagające człowiekowi, ani nie pobudzające do jakiejś życiowej refleksji.
no,
A przecież muzyka, jak każda forma sztuki, ja tak w teatrze uważałam, to jest posłannictwo, to jest przekazywanie wartości, kierunku rozwoju człowieka. Do tego została stworzona sztuka, a nie co autor miał na myśli.
tak, tak. No i właśnie ja ubolewam. Tak, no bo w ogóle ubolewam, bo wczoraj z moim synem na przykład fajna rozmowa, taka świąteczna. Uwielbiam rozmawiać z moim synem, bo on ma takie argumenty typu, że ja mu mówię, dlaczego kurczę jest tak, że ja włączam telewizję i, i widzę, jak ona mnie usiłuje ogłupić. No to syn mi na to, możesz ją wyłączyć.
Prawda?
Ja mówię, wiem o tym, że mogę ją wyłączyć, mogę jej w ogóle nie oglądać, ale mam świadomość, że ona wpływa i ogłupia miliony innych ludzi.
Tak.
<laughs> Takie coś.
To straszne, to straszne. Także miał...
No takie są czasy. No, no.
Mhm, miał...
No, cywilizacja osiągła apogeum głupoty, moim zdaniem. Już, już, już tylko się liczy interes, biznes i żeby polecieć, nie wiem, na Marsa, nie wiem o co chodzi, ale, ale na pewno y, bardzo słaba w tym rola jest zwykłego człowieka.
Tak. Dokładnie, dokładnie tak. Panie Adamie, czy miał pan okazję z Elą prezentować jakiejś publiczności już te piosenki, czy to jest tylko na razie przez internet?
No wie pani co, ja, ja, ja prezentowałem sobie tą piosenkę w, w towarzystwach takich moich prywatnych, <laughs> że tak powiem.
Aha, no, no.
E, występów jakichś publicznych e, nie uskuteczniałem, ponieważ no, jak już wcześniej mówiliśmy, jestem nieco zajęty e, zespołem Krii, chociaż tego jest mniej, a w ogóle są te, teraz takie ciężkie czasy, że, że w ogóle no, mało, mało jest, e, mało się dzieje ze względu i już na ekonomię w tej chwili, że ludzie nie mają pieniędzy, żeby się bawić
Mhm. Mhm.
i nie mają nastroju nawet, żeby się bawić, bo przecież trwa wojna obok.
No to mi, tak.
Natomiast, no, że tak powiem, jestem w stanie te dwie piosenki spokojnie grać i śpiewać.
Myślę, że odbiór będzie wspaniały, bo tak jak rozmawiamy, ludzie potrzebują y, słyszeć piosenkę, słyszeć mądry tekst, który pobudzi do refleksji, zadumy, a nie tylko uciekać do zagłuszenia swojego pomieszania i zagubienia w dzisiejszych czasach. Także ja tak odbieram te teksty Eli, zresztą ze świetną muzyką, którą pan zrobił i zresztą z wykonaniem.
Ale y, chyba takich tekstów brakuje. Życzę, żeby ich powstawało jak najwięcej, żeby do serc słuchaczy i do otwartych uszu dotarły no właśnie mądre przesłania, takie pozytywne, pobudzające do zadumy nad mądrzejszym jakimś rozwiązaniem życiowym, a nie tylko ucieczka, bo ja to traktuję jako ucieczkę w takie zagłuszanie swojego zagubienia w dzisiejszych czasach.
Pozytywne przede wszystkim.
Tak ludzie udają, albo żyje, bo jest wesoło, ale tak naprawdę to nie wiedzą, w którym kierunku postawić krok. Natomiast jak się zadumają przede wszystkim nad własnym życiem, no to myślę, że wtedy piosenki te spełnią swoją rolę, no bo skierują naszą uwagę na nasze życie, nie na cudze, prawda? Ale na to, żeby nasze życie potoczyło się lepiej, mądrzej, bardziej właśnie pozytywnie.
Tak, no. Tak, właśnie nawiązując do tego, no to spotykałem się z takimi zdaniami, że ktoś mi kiedyś powiedział, że moja płyta pozwoliła mu wyjść z takiego dołka, że sobie nie wyobrażał, że kiedykolwiek z niego wyjdzie, prawda?
Mm, no właśnie.
A słuchając tej płyty mu pomogła i to, to była jedna osoba, bo to nie tak, że ta płyta jest jakaś magiczna, że działa, natomiast chodzi mi o, o pewne, pewne takie rzeczy, że, że ludzie potrafią tak się zainspirować muzyką, że właśnie odpowiedni tekst, odpowiednia muzyka może nawet wyciągnąć go z poważnego jakiegoś tam dołka, problemu i tak dalej.
Mm, dokładnie. Panie Adamie, bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę powodzenia i właściwego przyjęcia, mądrego przyjęcia tej płyty i niech się dzieje i będziemy czekać na kolejne. Dziękuję pięknie za rozmowę.
No ja myślę, że, że, że finałem po, powinna być e, płyta, cała płyta pod tytułem Ania dwa.
Mm.
I ja myślę, że to się niebawem wydarzy i również Państwu serdecznie i Pani dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.
Ja również dziękuję w imieniu słuchaczy z Chicago i nie tylko, bo i za oceanem internetowych. Także dziękuję i również życzę powodzenia i jak najszerszego rozejścia się płyty i dotarcia do serc słuchaczy. Dziękuję, panie Adamie.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.
A ja pozostawiam już Państwa z drugą piosenką z najnowszej płyty pani Eli Nowalskiej i pana Adama Lomani Za zakrętem. Życzę miłego słuchania, kłaniam się. Dobranoc. Barbara Choroszy.
Baby, for you. Może wszystko dzisiaj zbyt mi się plącze. Może gubię to, co jeszcze miało sens. Jednak niestracony jest nasz najlepszy dzień. Może nasza droga zbyt wyboista, może lepszą od niej od niedawna znam. Nie uciekam, niech trwa nasz najlepszy dzień. Zobaczmy, co jest za zakrętem. Odszukajmy dla nas przyjazny wiatr. Nie bójmy się tego, co da nam los. Powróćmy pewni, niepogubieni. Może nie wiem już, o co chodzi. Może nie wiem, co mówisz do mnie. Nie uciekam, to nasz najlepszy dzień. Zobaczymy, co będzie dalej. Coraz pewniej naciskam gaz. Nie uciekam, to nasz najlepszy dzień. Może będą dla nas tam za zakrętem inne światła, drogi bez zbędnych bram. Nie uciekam, przecież chcę nas zaprowadzić tam. Hmm, może jestem jeszcze w połowie drogi. Może mocniej muszę wciskać ten gaz. Nie uciekam, przecież chcę nas zaprowadzić tam. I zobaczmy, co jest za zakrętem. Odszukajmy dla nas przyjazny wiatr. Nie bójmy się tego, co da nam los. Powróćmy pewni, niepogubieni. Może nie wiem już, o co chodzi. Może nie wiem, co mówisz do mnie. Nie uciekam, to nasz najlepszy dzień.
Zobaczymy, co będzie dalej. Coraz pewniej naciskam gaz. Nie uciekam, to nasz najlepszy dzień. Oh. Yeah. Może nie wiem już, o co chodzi, może nie wiem, co mówisz do mnie. Nie uciekam, to nasz najlepszy dzień. Zobaczymy, co będzie dalej. Coraz pewniej naciskam gaz. Nie uciekam, to nasz najlepszy dzień. To nasz najlepszy dzień. Yeah. Oh.